Jeff Kinney, Dziennik cwaniaczka 4, ubaw po pachy. Czerwiec, piątek. Letnie wakacje to 3 miesiące walki z poczuciem winy. Wszyscy oczekują, że przez cały dzień biegniesz bawić się na dworze, bo jest ładna pogoda, a jeśli tego nie robisz, ludzie myślą, że coś jest z tobą nie tak. Ale ja naprawdę mówiąc zawsze byłem typem domatora. Najbardziej lubię spędzać wakacje z grami wideo przy zasłoniętych oknach i wyłączonym świetle. Niestety moja mama zupełnie inaczej wyobraża wakacje marzeń. Zdecydowanie powinieneś tu wpuścić trochę światła. Według mamy to nienormalne, żeby przy ładnej pogodzie dzieciak cały dzień spędzał w domu. Tłumaczę jej, że po prostu chronię skórę, bo nie chcę mieć zmarszczek, kiedy będę w jej wieku. Ale ona nie słucha. Cały czas mnie namawia, żebym wyszedł z domu i na przykład pojechał na basen. Problem w tym, że początek lata spędziłem właśnie na basenie z moim kumplem Rowleyem i wcale nie było fajnie. Rodzina Rowleya należy do klubu, więc po zakończeniu roku codziennie jeździliśmy popływać. Popełniliśmy błąd, zabierając z sobą taką tryckę, która właśnie się sprowadziła na naszą ulicę. Po 5 sekundach na basenie poznała ratownika i zapomniała o gościach, którzy ją zaprosili. Zrozumiałem wtedy, niektórzy ludzie chętnie żerują na innych, szczególnie jeśli chodzi o darmowy bilet na basen. Zresztą to dobrze, że żadna dziewczyna nie plącze nam się pod nogami. Teraz obaj jesteśmy wolni. Z latem lepiej być singlem. Cześć dziewczyny! Któregoś dnia zauważyłem, że jakość obsługi w klubie trochę się pogarsza. Na przykład temperatura w saunie nie była o raz kilka stopni za wysoka, a kelner zapomniał włożyć papierową parasolkę do mojego koktajlowego owocu.
Zgłosiłem te niedociągnięcia tacie Rowleya. Jednak pan Jefferson nigdy nie przekazał moich uwag kierownikowi klubu. Dziwne, gdybym to ja wykupił karnet, chciałbym mieć pewność, że dostaję, co mi się należy. W każdym razie parę dni później Rowley oświadczył, że nie może mnie już zapraszać na basen. No i dobrze. Wolę siedzieć w klimatyzowanym pomieszczeniu, gdzie nie muszę bez przerwy sprawdzać, czy w moim pokoju nie ma pszczoły. Sobota. Jak już mówiłem, mama chce, żebym poszedł na basen z nią i z moim młodszym bratem Menem. Niestety, w grę wchodzi tylko miejski ogródek sportu, a kiedy człowiek zamaskował w klubowym życiu, trudno mu się odnaleźć na basenie publicznym. Poza tym w zeszłym roku obiecałem sobie, że więcej tam nie wrócę na basenie publicznym. Trzeba skorzystać z szatni, a to oznacza przejście przez łaźnię w natryskach, gdzie dorośli faceci mydlają się przez nich. Pierwsze przejście przez męską szatnię na basenie miejskim było jednym z najbardziej traumatycznych doświadczeń w moim życiu. Normalnie mam szczęście, że nie oślepiałem poważnie. Nie wiem, czemu rodzice zabraniają mi oglądania horrorów i innych i takich. Skoro beztrosko mnie narażają na 100 razy gorszy widok. Chciałbym, żeby mama przestała mówić o basenie, bo kiedy to robi, przypominam sobie rzeczy, których wolałbym zapomnieć. Niedziela. Dobra, teraz to już na pewno resztę wakacji spędzę w domu. Wczoraj wieczorem mama zwołała wszystkich i powiedziała, że w tym roku jest krucho z kasą i nie stać nas na wyjazd nad morze, czyli nici z rodzinnego wyjazdu. Ale kanał naprawdę chciałem pojechać. Nie żebym strasznie lubił basen, piasek i takie tam. Nie lubię już dawno temu. Zrozumiałem, że wszystkie ryby, żółwie i wieloryby na świecie wykorzystują ocean jako ubikację i chyba tylko to mi nie przeszkadza. Mój brat Rodrik rozpowiada na prawo i lewo, że się boję law. Ale mówię wam, wcale o to chodzi.
A! W tym roku chciałem pojechać nad morze, bo wreszcie jestem wysoki. Żeby mnie wpuścili na mózgotrzepa. To taka czadowa karuzela. Ten na molo. Rodrik był tam ze 100 razy i twierdził, że ten, kto nie spróbował jazdy na mózgtrzepie, nie może nazywać się mężczyzną. Mama powiedziała, że jeśli będziemy oszczędni, pojedziemy nad morze w przyszłym roku. A potem dodała, że i tak możemy robić mnóstwo fajnych rzeczy razem, że kiedyś będziemy wspominać to lato jako nasze najpiękniejsze wakacje. Teraz czekają mnie już tylko dwie fajne rzeczy. Po pierwsze, moje urodziny, a po drugie ostatni odcinek komiksu Słodki Urwis. Nie wiem, czy już o tym wspominałem, ale to najgorszy komiks na świecie. Żebyście mieli pojęcie, o czym mówię, rzućcie okiem na dzisiejszy rysunek. I wiecie, nie znoszę tego komiksu, a jednak nie mogę przestać go czytać. Tata też nie. Chyba kręci na właśnie to, że jest tak absolutnie beznadziejny. Patrz na ten badziew. Oddawaj! Ten komiks drukujący od co najmniej 30 lat. Rysuje go niejaki Bob Post. Podobno grypsy Słodkiego Urwisa są wzorowane na tekstach jego syna. Czyli jeśli zjem te czekomisie, ich rodzicom będzie przykro. Ale teraz, kiedy młody już podrósł, tego tacie chyba brakuje pomysłu. Kilka tygodni temu gazeta ogłosiła, że Bob Post przechodzi na emeryturę i ostatni odcinek Słodkiego Urwisa zostaje wydrukowany w sierpniu. Tata i ja odliczaliśmy już czas. Kiedy ten dzień nadejdzie, urządzimy imprezę. Poniedziałek. Tata i ja zgadzamy się w sprawie komiksu, ale na większość tematów mamy nigdy nie inne poglądy. W tej chwili Różni nas podejście do zagadnienia snu. Latem lubię oglądać telewizję albo grać na komputerze przez całą noc, a potem spać do południa, ale tata się wkurza, jeśli zostaje mnie w łóżku po powrocie z pracy. Ostatnio dzwoni do mnie w południe, żeby sprawdzić, czy jeszcze śpię. Dlatego trzymam telefon przy łóżku i staram się mówić do słuchawki bardzo przytomnym głosem. Tata chyba jest zazdrosny, bo musi chodzić do pracy, a my wszyscy zostajemy w domu i obijamy się przez cały dzień. Ale jeśli naprawdę tak mu to przeszkadza, powinienem był zostać nauczycielem albo kierownicą pułku śnieżnego. Wtedy miałbym latem wolne. Mama raczej nie poprawiła mu humoru. 5 razy dziennie dzwoni i odpowiada, co się dzieje w domu. Zgadnij, co zrobił dziś do nocnika. Zgadnij, zgadnij. To już jest nowa część. Ubaw po pachy. Czwarta. Jeśli ten filmik wam się podobał, koniecznie zostawcie łapki w górę, suba. Jeśli chcecie więcej dzienników cwaniaczka, takich jak Ubaw po pachy, czy Rodrik rządzi, czy jakie tam, to piszcie w komentarzach. Ja się z wami żegnam. Do jutra.